O, dobra, to teraz sprawdzimy ten przejazd tutaj, za tym takim co powiedziałem, czyli ten no może pomalutku, bo na pewno z większą prędkością bym sobie uszkodził ciężarówkę. A, no spoko, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. No od krokodyla na pewno jest szybszy, nie? Od Tatarina również, no ale offroadowo to na razie Tatarin jest królem. A czy Burlak będzie nowym? To czas pokaże. <laughs> Ślisko po tym deszczu. Tu już na miejscu? Nie, jeszcze przeprawa przez wodę nas czeka, to nie, jeszcze nie. Uhu. Dobra. Bez wyciągarki przejedziemy. Delaster ma mocny silnik, lekka buda, także elegancko. Jak na takie opony co ma, to jest bardzo dobrze. Aha, przez te kamienie czy... Chyba tutaj na prawo. Nie chcę tutaj uszkodzeń nałapać przez te kamienie jadąc, także to sobie objedziemy. Mówię, silnik ma mocny. Podpinać przyczepkę i z paliwkiem i można mapkę takim odkrywać wtedy, nie? Sobie. Odkąd zamieniłem go na Chevroleta, tak był królem do momentu, kiedy Tatarina nie miałem, nie? Ups, za daleko. Ślisko. Trzeba na to poprawkę brać.
Wiesz co, zatankuj źródło, a weźmiemy sobie pyk, dobra. Wyznaczymy sobie trasę. Akceptuj, 5 minut, tak. I wyznaczymy sobie teraz te punkty. Czyli w tą stronę, punkt drugi. Tu jest tak. Trzeci. Czwarty. O, w linii akurat w miarę powinien być czysty przejazd. Szósty tu. Siódmy na asfalcie. To nadrobimy czasu. Oho, to nie mamy odkrytej mapy, także w ciemno. No spoko, myślę, że damy radę to ogarnąć. Ja jeszcze meta, aha, czyli z powrotem tu. Myślę, że damy radę to ogarnąć. 1%, 5 minut, ok. 3000 nam gotówki wpadnie, niedużo, ale na takie małe zakupy. Teraz pogoda w miarę się ustabilizowała, także spoko. Wyścig miejscowych rybaków. Dobra.
Bardzo dobry czas. Uszkodzeń zawieszenia nałapałem, jeszcze przez ten kurczę krzak przejeżdżałem, ale to... Dobra, dobra. No, problemy na tej asfaltówce były jednak. Tor przeszkód prawdziwy się zrobił, można powiedzieć. Tego właśnie się obawiałem. Dobrze zwolniłem. Jeszcze 2 punkty, tak? Powinniśmy dać radę. 2 minuty mamy jeszcze ponad. Oj, oj, oj. Prawdziwy tor przeszkód. No i ups. Zapomniałem, że trzeba jeszcze skręcić tutaj. Ale zdążymy. No spokojnie. Będzie czas poniżej 4 minut. Jest krokodyl. Rewelacja. Pięknie. Wodny wyścig za pierwszym podejściem. Ukończyłem czaty GG. Coś pięknego. <laughs> Wodny wyścig, czasóweczka zrobiona za pierwszym razem w SnowRunnerze. W nowym sezonie numer 11, nowy region Skandynawia i na mapie Górski Grzbiet, wodny wyścig 3 minuty i 48 sekund, także, a na złoto było 5, także ze sporym zapasem. Wodny wyścig, Rety, jesteś jak błyskawica, się wie. Może postaraj się nie zmęczyć swojego auta, oto twoja, zamęczyć swojego auta, oto twoja nagroda. <laughs> Także filmik sobie również myślę, że zapiszę na kanale, bo no warto, warto, nie? Także kapitalnie.